Hey.
Hey.
Hey. Hey,
Say hi, babushka.
Cześć, Majla.
Mila. How we doing?
Przywitaj się z babcią.
Y'all doing okay?
Jak się macie?
Yeah, what about you?
Dobrze? Tak, a ty?
Good.
Thanks for coming to meet us.
Ja też. Dziękuję, że jesteś.
Y'all a little bit late. You ready?
Spóźniliście się.
We can go on.
Idziemy?
Yeah, let's go.
I wanna meet with Missus Gwynn today because after our last fight, after Jovi fight with her actually, we almost never talk after that.
Poprosiłam o to spotkanie, bo po ostatniej kłótni, kłótni Joviego z nią, straciliśmy kontakt. Tęsknię i chciałabym się pogodzić.
I miss her, so I wanna meet with her and I wanna like, you know, talk to her.
The conflict with my mom happened about six months ago, and to me, the situation is really upsetting.
Jesteśmy w konflikcie od pół roku, co bardzo mnie martwi.
Before, I was talking to my mom every day.
Wcześniej rozmawiałem z mamą codziennie i byliśmy bardzo zżyci.
We had a very good relationship. So hopefully we can fix this today.
Może dziś uda nam się pogodzić.
You ready for the boat, Mila?
Gotowa na rejs, Majla?
Yay!
I want for that whenever I go to work, that Yara has someone that can be around, that can help her uh, while I'm working.
Chciałbym, żeby Jara miała pomoc i wsparcie, kiedy wyjadę do pracy.
You know, I don't want her to be uh, alone for three weeks.
Inaczej zostanie sama na trzy tygodnie.
Yeah, I really wanna fix everything with Missus Gwynn and get how it was before.
Marzę o tym, żeby było jak wcześniej.